Dla kogoś, kto potrzebuje może to usłyszeć. Ok, tutaj mamy wiadomość dla kogoś, kto jest do czegoś przygotowywany bądź przygotowuje się do czegoś. Jesteś może w procesie przygotowania się. Zobaczmy, na co się przygotowujesz. Ok. Czas, żeby ustalić nowe gole życiowe. Czyli jesteś w procesie ustalania nowych goli życiowych, może zmiany kierunku w swoim życiu. Co jeszcze? Okej, tu widzę, że może to być związane coś z Twoją osobą z przeszłości, z Twoim eksem, z Twoją ex. Widzę, że tutaj jesteś w takiej energii, w której widzisz, zaczynasz rozumieć, bądź uświadamiasz sobie, bądź jesteś w procesie zrozumienia, że osoba, z którą się łączysz, czy na przykład chciałaś, czy chciałeś być, być może nie jest odpowiednią dla Ciebie osobą. Zrozumienie, że to nie jest Twoja bratnia dusza, może to nie jest dla Ciebie. Zaczynasz rozumieć, że musisz może coś zostawić za sobą, musisz się też od czegoś odciąć, musisz na coś postawić krzyżyk. W okresie lata tutaj mogło się coś... Teraz jest lato, co nie? Tak więc mogło się coś wydarzyć bardzo znaczącego, gdzie czuję, że Twój sposób myślenia mógł się zmienić co do na przykład tej osoby, czy tego związku, podejścia do tego.
Może coś się wydarzyło. Czuję, że ten okres w ogóle lata, teraz to, co mieliśmy za sobą, czyli retrogradację Wenus, która bardzo mocno zamieszała w naszym sposobie patrzenia na to, co jest dla nas, co jest częścią naszego życia, co powinno być w naszym życiu. Oczywiście jest to Twoja wartość. Jeżeli widzisz, że na przykład trzymasz się czegoś, co deprywuje Ciebie z Twojej własnej wartości, to tutaj w wielu osobach są takie obudzone emocje, gdzie widzisz, że może osoba, której się trzymasz, czy trzymałaś, czy trzymałeś do tej pory, nie jest to odpowiedni człowiek dla Ciebie i musisz się przygotować energetycznie na przyjęcie kogoś innego, spatrzenia na inną stronę swojego życia, wprowadzenia perspektywy innej osoby, bycia z inną osobą. Są to możliwości, które nagle się pojawiają. Czuję, że ten okres lata letni, on bardzo dużo odsłonił, dużo pokazał. Czyli to, co tutaj się wydarzyło w tym okresie niedalekim, bardzo wpłynęło na Twój sposób patrzenia na siebie, na tą osobę, którą uważałaś czy uważałeś do tej pory za człowieka, którego chcesz mieć w swoim życiu. Czyli tutaj mamy kogoś, kto przygotowuje się do może odcięcia się od osoby, jest w procesie odcięcia, bądź ten okres lata dla Ciebie był takim okresem przygotowania się na odcięcie tego, co nie jest dla Ciebie, co nie odpowiada Twojej wartości wewnętrznej. I może tutaj przez to lato jest pokazywane Tobie, że jest to dobry czas na to, żeby ustalić w swoim życiu nowe gole życiowe, które przyniosą Ci więcej satysfakcji. Może non-stop trzymałaś się, czy trzymałeś osoby swojej byłej ex i jest zrozumienie, że musisz dla własnego dobra wypuścić tą osobę, bo jeżeli nie odczuwasz satysfakcji, jeżeli tego człowieka nie ma w Twoim życiu, a chcesz mieć kogoś obok siebie, to musisz zrobić kroki w kierunku odcięcia się od tego, co było, żeby można było wpuścić coś nowego, co Ciebie usatysfakcjonuje.
Jest to patrzenie się na siebie poprzez pryzmat, pewnie, że mogę, pewnie, że potrafię, pewnie, że chcę. Dlaczego mam być nieszczęśliwa? Dlaczego mam być nieszczęśliwy? Chcę miłości. Co muszę zrobić? Jakie kroki muszę podjąć, żeby tę miłość w moim życiu przywitać?
Kluczem do sukcesu.
Żeby ta miłość była w moim życiu, a nie tylko demony czy duchy przeszłości, których się trzymam. Tutaj mamy kogoś, kto sobie uświadomił, że trzyma się kogoś, czegoś, prawdopodobnie z przeszłości, co nie daje satysfakcji tej osobie już w tym momencie. To nie jest osoba odpowiednia dla ciebie, to nie jest twoja bratnia dusza. W okresie lata zostało ci pokazane coś bardzo ważne, co wpłynęło na twoją decyzję, na twój sposób patrzenia na to. To jesteś przygotowywany, przygotowywana do wypuszczenia czegoś, co jest dla ciebie nieodpowiednie, odcięcia dosłownie, śmierć, transformacji tego, co zdało rolę w twoim życiu, bardzo ważną rolę, ale jest zrozumienie, że musisz dla własnego szczęścia, musisz odciąć coś, co nie daje ci satysfakcji i trzymanie się tego, co było, blokuje ciebie na to, co chce wejść do twojego życia, co powinno być dla ciebie lepsze. Bo czemu nie? I wieża. I tutaj mogło wydarzyć się coś takiego z zaskoczenia nawet. Może twoje podejście jest dla ciebie zaskakujące. Może nigdy się nie spodziewałaś, czy nie spodziewałeś, że nie będziesz chciał mieć tego człowieka w swoim życiu na przykład. Może wydarzyło się coś w okresie tego lata, gdzie zobaczyłaś na przykład jakąś sytuację kryzysową, która wprawiła ciebie w wielkie zakłopotanie. Może po prostu odczułaś, że nie chcesz już być częścią, nie chcesz już przechodzić cały czas przez wzloty i upadki z tą osobą na przykład. Mogło dojść do jakiegoś wypadku, mogło dojść do czegoś, co wpłynęło na ciebie. To tak jakbyś uderzyła się w głowę i na drugi dzień stwierdziła, że już nie chcesz być w miejscu, w którym jesteś, patrzeć na tą osobę, przebywać w tej energii. I czuję, że to jest taka zmiana, która bardzo długo w tobie się... Jest to zupełnie nowe podejście twoje. Zupełnie nowe. Jest to na pewno uświadomienie sobie swojej własnej wartości, swojej mocy, tego, że stać ciebie na wszystko, że możesz mieć wszystko. I jeżeli będziesz trzymała się czegoś, co nie jest zrównoważone dla ciebie, co nie daje ci satysfakcji, odbierasz sobie sama przestrzeń na to, żeby naprawdę cieszyć się, będąc z kimś, kto naprawdę uzna ciebie jako tą jedną, jedyną, czy jedynego. Tak więc to, co dzieje się tutaj, to, co się wydarzyło w tym okresie lata, co dalej się dzieje, może co się wydarzy, bo lato jeszcze dalej trwa, To ma za zadanie oczyścić karmicznie tą relację, twoje uczucia. Czuję, że to jest zmiana, która jest bardzo długo oczekiwana może przez ciebie. Czuję, że energetycznie jesteś przygotowywana na coś nowego. I rozumiesz, że musisz podjąć działania, które są dla twojego dobra i które są fair. Bo jeżeli byłaś traktowana nie fair, to dalej pozwalając tej osobie traktować się w taki nie fair sposób, sama robisz sobie krzywdę, sama sobie odbierasz możliwość zaczęcia czegoś nowego w miejscu, z kimś, kto naprawdę traktowałby ciebie w sposób, jaki powinnaś być traktowana. Okay? Uznanie swojej wartości, zrozumienie, że czas iść dalej, czas ustalić nowe gole życiowe. Czyli mamy tutaj kogoś, kto nie chce być i nie chce być związany z osobą, z którą był czy była. Nie chce być już w tym związku, może potrzebuje zostawić tą osobę, potrzebuje zerwać z tą osobą. Jeżeli jesteś nawet z tą osobą w związku do tej pory, to jesteś energetycznie przygotowywana do tego, żeby zerwać, żeby zakończyć tą koneksję, oczyścić karmicznie siebie i zacząć od nowa, zresetować swoje zaplecze energetyczne na to, żeby przyciągnąć kogoś, kto jest lepszy dla ciebie. Czyli zrozumienie, że osoba, z którą do tej pory byłaś czy byłeś, nie jest twoją bratnią duszą, nie jest dla ciebie dobra, nie jest dla ciebie osobą, która powinna być w twoim życiu. Tutaj dosłownie wieża i śmierć, sprawiedliwość. Jest to dla mnie zerwanie, jest to dla mnie obudzenie się w końcu ze snu, w którym byłaś czy tkwiłaś cały czas i jest zrozumienie, że tkwię w czymś, co mnie trzyma, albo odbiera mi możliwość manifestacji czegoś, co jest dla mnie lepsze. Czyli możesz też być przygotowana czy przygotowany do zerwania z drugą osobą, z którą jesteś do tej pory, bo tutaj odczuwam brak satysfakcji, zrozumienie, że osoba, z którą jesteś, czy której się trzymasz, nie jest odpowiednia dla ciebie.
Cześć. Zrobimy czytanie.
Czas iść do przodu, czas na transformację, czas zakończyć to, co było. Może tutaj dojść do jakiejś kłótni, może dojść do rozwodu, może dojść do zakończenia intymnej relacji, w której do tej pory byłaś czy byłeś. Bo jest zrozumienie, że masz wielką wartość, która nie jest reflektowana w tym związku z tą osobą, którą do tej pory uważałeś czy uważałaś za swoją bratnią duszę. Jeżeli jesteś z tą osobą w związku, dosłownie jesteś przygotowywana, przygotowujesz się do zerwania energetycznego. Jeżeli jest to osoba, której się trzymasz energetycznie w przeszłości, nawet nie będąc z tą osobą, to w końcu dochodzisz do zrozumienia, że energetycznie jesteś gotowa, żeby wypuścić tą osobę, której się trzymasz z przeszłości i może miałaś cały czas do tej pory takie... Może marzyłaś o tym, że ta osoba się zmieni, że może coś między wami się stanie. W końcu tutaj ktoś jest wybudzony z jakiejś iluzji, widzę. Z czegoś, co jest, z czymś, co jest związane z przeszłością.
Wielka zmiana życiowa. Same główne arkana. Wielka, ogromna zmiana życiowa. Reset, wielki reset w związkach. Jesteś przygotowywana czy przygotowywany do tego, żeby przyciągnąć tą jedyną czy tego jedynego. Kogoś, kto naprawdę odpowiada Twojej wartości, temu, co wewnętrznie jest dla Ciebie ważne. I sama też, czy sam wewnętrznie przygotowujesz się i rozumiesz, że jest to teraz taki okres, w tym lecie, w okresie letnim, zostało Ci dużo pokazane. Jak powinnaś, czy powinieneś podchodzić do siebie, do związków, do tego, co chcesz dalej mieć, co chcesz przyciągnąć, kogo chcesz mieć w swoim życiu. Całkowita reewaluacja tego, co było, na koszt tego, co będzie. Jesteś z nieodpowiednią osobą, trzymasz się kogoś nieodpowiedniego, blokujesz tego jedynego czy tą jedyną. Okej? Okej. Pa, pa.